W trójkącie A B C poprowadzono wysokość B D, C E. Zobacz rysunek. Miary kątów A B C, miara kąta A B C, siedemdziesiąt, czyli tak A B C, czyli ten tu kąt ma siedemdziesiąt stopni. A C B, czyli ten, aha, ma sześćdziesiąt pięć stopni. I co teraz mi to daje? Że ja muszę dokończyć to zadanie. Uzasadnij, że kąt. Weźmiemy jakiś taką krótką, żeby było widać. Uzasadnij, że kąt D F E, czyli ten kąt tu, jest trzykrotnie większy od kąta, czyli ten kąt na czerwono jest trzy razy większy od tego kąta. Yy, a to będzie kąt B A C, czyli ten. <laughs> Nazwijmy sobie go alfa. I teraz tak. Zawsze jedna taka ciekawostka. Zawsze tę, tą miarę kąta piszemy przy tym wierzchołku tej środkowej literki. Tak jak ja tutaj to dokładnie zrobiłam. Od czego zaczniemy? Zacznę od wyliczenia tego zielonego kąta. A jak to zrobię? No po prostu ten, ta alfa plus to niebieskie sześćdziesiąt pięć stopni plus to fioletowe siedemdziesiąt stopni ma się równać sto osiemdziesiąt. A dlaczego? Ważna informacja. Miara kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Tak? I teraz widzicie, mogę sobie wyliczyć tą moją alfę. Czyli alfa to się równa, y, to się równa sto osiemdziesiąt stopni minus siedemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt pięć, bo przerzuciłam to wszystko na tą stronę. Czyli alfa to się równa sto osiemdziesiąt stopni minus siedemdziesiąt plus sześćdziesiąt pięć to jest sto trzydzieści pięć stopni, czyli alfa równa się czterdzieści pięć stopni. Czyli ten tutaj, oj, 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 czyli ten tutaj to ma czterdzieści pięć stopni.
I teraz co dalej? Dalej zauważamy, mm, do tego momentu mam nadzieję, że wszystko dla Was jest jasne. E, teraz zauważamy, nie ten, że tutaj po drugiej stronie no też jest kąt prosty, prawda? Więc jak sobie spojrzymy na tą tutaj figurę, no tutaj to, tak? To znowu w czworokątach, druga ważna informacja, jak mamy takie czworokąt, czworokąt foremny, znaczy generalnie czworokąty mają, mają miarę kątów wewnętrznych trzysta sześćdziesiąt stopni. I znowu, co mi to daje? Muszę zebrać te informacje, co tu mam w kupę. To zbieramy. I tak, pierwsza rzecz, jaką mamy, no to jest te czterdzieści pięć stopni, to. Plus, tu napotykamy dziewięćdziesiąt stopni, plus, o, o, nie mamy nic. To to nic nazwijmy sobie x, dobra? Plus x. Plus kolejne dziewięćdziesiąt stopni, to ma nam dać trzysta sześćdziesiąt stopni. Tak, widzicie, co to jest? Dobra, pozaznaczam wszystko na ten żółty. Tak, więc to zielone się zrobiło żółte. E, ten mały kąt pomarańczowy to kąt ostatni wpisywałam. Tutaj ta jest dziewięćdziesiąt, to jest na niebiesko. No i został nam e, ten czerwony tutaj X. O, to, to jest to. Uf. Tak? I to się równa trzysta sześćdziesiąt. I teraz po prostu e, wyliczamy x. Czyli x to się równa trzysta sześćdziesiąt stopni minus czterdzieści pięć stopni minus dziewięćdziesiąt stopni minus dziewięćdziesiąt stopni. Tak? Czyli mamy trzysta sześćdziesiąt minus czterdzieści pięć minus dziewięćdziesiąt i minus dziewięćdziesiąt, czyli x równa się sto trzydzieści pięć stopni. Czyli ten kąt ma sto trzydzieści, a zjadłam trzy, sto trzydzieści pięć. I teraz co miałam udowodnić? Że ten kąt zielony, który ma czterdzieści pięć stopni, Jest o trzy razy mniejszy. Czyli tak, ten ma sto trzydzieści pięć. No to sprawdźmy. Ile wynosi? Tak, czyli mam kąt B A C równa się czterdzieści pięć stopni. Kąt D F E równa się sto trzydzieści pięć. To zobaczmy, ile jest czterdzieści pięć stopni razy trzy. Hmm? To jest sto trzydzieści pięć stopni, czyli zostało to udowodnione. Yy, czyli kąt D F E jest trzy razy większy od B A C. Czyli widzicie, trzeba po prostu na samych miarach i powolutku, spokojnie wyliczać.